Joanna Wielocha zyskała rozpoznawalność dzięki udziałowi w programie Chłopaki do wzięcia, w którym występowała u boku Ryszarda Szczeny Dąbrowskiego. Choć oboje są rozpoznawalni w naszym kraju, mało kto wie, ile lat ma Asia. Kiedy się urodziła. Chłopaki do wzięcia to niezmienny hit, który zadebiutował na antenie Polsat Play w 2012 roku. Format jest emitowany po dziś dzień, a na przestrzeni lat widzowie mieli okazję poznać wiele ciekawych osobowości. W jednych z pierwszych odcinków wystąpił Ryszard Szczena Dąbrowski, który kolejno pojawiał się przed kamerami przez kilka lat. Mężczyzna poszukiwał swojej drugiej połówki, aż na jego drodze stanęła Mariola. Z czasem jednak doszło do rozstania i Ryszard ostatecznie związał się z Joanną Wielochą, z która doczekał się dziecka. Para jest razem do dziś. Widzowie Chłopaków do wzięcia mogli na bieżąco śledzić rozwój relacji Asi i Ryśka. Początkowo wszystko szło w dobrym kierunku, jednak ich sielankę przerwała kolejna odsiadka mężczyzny w więzieniu. Czas pokazał, że rozłąka nie jest im straszna i mimo problemów z prawem, dali sobie kolejną szansę. Po czasie o parze zrobiło się wyjątkowo głośno, a wszystko za sprawą udziału Szczeny w galach freak fightowych. Kolejne walki, konferencje, relacje na żywo i medialne kłótnie przełożyły się na wzrost popularności. Nie na długo, ponieważ Ryszard z czasem ponownie trafił do zakładu karnego. W ostatnim czasie o Joannie i Ryszardzie można było przeczytać wiele niepokojących informacji. Para doczekała się syna, jednak początkowo chłopiec z mamą przebywał w domu samotnej matki. Niedługo po wyprowadzce dziecko zostało im odebrane, a w mediach pojawiały się informacje o awanturach i libacjach, do których miało dochodzić u nich w mieszkaniu. Ilość kontrowersji wokół nich sprawiła, że wciąż są popularni, mimo że nie występują już w Chłopakach do wzięcia. Choć wiemy o nich tak wiele, jeszcze do niedawna nie było wiadomo, ile tak naprawdę lat ma Asia. Ta tajemnica ujrzała już światło dzienne i podzieliła się nią sama zainteresowana, publikując datę narodzin w sieci. Okazuje się, że Joanna Wielocha urodziła się 12 maja 1990 roku, a więc w tym roku będzie świętowała swoje 34 urodziny.